Już? Jedziemy?
Powiedziałem już 10 sekund temu.
No to pięknie, cześć, Cześć, witajcie na kanale Made for Fun, ja jestem Piotrek.
Akcja!
Ja jestem Dawid i dzisiaj odpowiemy na Wasze pytania, które nam zadaliście.
Tak, dokładnie. Pierwsze pytanie, które nam się tutaj pojawiło. Mam 170 cm wzrostu, jaki rozmiar Four Cornera mam wybrać?
Generalnie wypadasz na M-kę, natomiast zawsze warto udać się do sklepu i przymierzyć, szczególnie jeżeli jesteś na granicy rozmiarów.
Pamiętaj też, że wybierając S-kę będziesz miał rower w kole 27,5.
Co dla niektórych jest ważne.
I będziesz miał 5 mocowań na koszyki, a nie 6.
To też dla niektórych jest ważne. Sprawa wygląda następująco. Wszystko też zależy od proporcji tułowia do nóg i do rąk. Często bywa tak, że osoba z bardzo długimi nogami, a z krótszym tułowiem i krótszymi rękami siada na rozmiarze mniejszym, na który teoretycznie nie powinna się zmieścić.
Ale Four Corner jest nietypowym rowerem, lepiej się przymierzyć. M-ka jest bardzo pojemna i tak może być nawet lepiej.
Zawsze, zawsze warto się mierzyć. Pytanie numer 2. Czy Gestalt 2 będzie miał większy prześwit na oponę i czy rozważano jakąś kwestię przedniej przerzutki szorującej oponę 35C przy rzucaniu na duży blat? Prawdopodobnie masz scentrowane koło albo źle ustawioną przerzutkę. Przy 35C i standardowej oponie powinno być około 2-3 mm prześwitu.
No, czyli żeby błotko zdejmowało z opony, ale jeśli chcecie założyć większą oponę do Gestalta, jest na to rozwiązanie, założyć koło 27,5.
Albo zmienić przednią przerzutkę.
Albo kupić Lombarda.
Albo używać Gestalta X.
Albo Gestalta X, zgadza się. Teraz pytanie kolejne. Najlepszy rower na długie trasy z pakunkami i bagażami. No to nie może być nic innego, Passat polskiego gravelingu, czyli...
Czyli Four Corner właśnie wcześniej wspomniany.
Tak, dokładnie.
Ewentualnie jeżeli jeździsz naprawdę w trudnym terenie, nie są to przeloty szutrowe, tylko są to przeloty na przykład po jakichś górskich szlakach, wtedy Pine Mountain może być lepszym rozwiązaniem dla Ciebie.
Pine Mountain. Tak. O co chodzi z DSX-em?
No i o co chodzi z DSX-em? O DSX-ie nagraliśmy osobny zupełnie odcinek. Wszystko jest wytłumaczone, ten odcinek będzie na kanale niedługo, ale pokrótce. DSX to taka hybryda roweru gravelowego z rowerem fitnessowym, z rowerem crossowym. Generalnie rower, który jest celowany do praktycznie każdego zastosowania, ale w dość małym, że tak powiem, dość małej, jak to się mówi? Jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale to nie o to chodzi.
No dobra, krótko mówiąc, Marin odpalił nową wersję ramy Gestalta Xa na sezon 2021 i pomyślano, czemu by nie załadować do takiej fajnej ramy prostej kierownicy.
<laughs>
Dodatkowo można w ten sposób załadować części z rowerów MTB, które mają bardzo dobry stosunek jakości do ceny, więcej możliwości i możecie mieć za 5000 niecałe, bo DSX 2 kosztuje, dla przypomnienia, 4600 kosztuje bez złotówki.
Dokładnie. 4600? Bez złotówki.
Macie rower na Deore 1.12, macie sztywny karbonowy widelec w pełni karbonowy, macie...
Tak. A do tego, przez to, że jest kierownica prosta, jest taniej go trochę dostosować do siebie, jeżeli chodzi o fitting i tego typu rzeczy.
Dokładnie. I to jest rower, którym możesz brykać po mieście, możesz brykać po lesie, możesz załadować oponę 29 2,1 na płaskim bieżniku. Ogólnie rzecz biorąc, taki trochę Mirwoods na aluminiowej ramie, na sztywnym widelcu karbonowym ze sztywnymi osiami i z większą ilością featuresów.
Alpine Trail XR ma Lyrica z 2020 czy z 2021? Produkcyjna wersja będzie miała Lyrica z 2021 roku wersję i damper z czerwoną sprężyną, o co pytaliście. Zdjęcia, które w tej chwili gdzieś tam krążą od nas, są to zdjęcia sampla, który ma faktycznie Lyrica 2020 i nie ma tej wspaniałej czerwonej sprężyny.
Tak, ale będzie to 2021, bo rower kolekcyjny jest 2021 i raczej głupio jest tak sobie pozwolić na tego typu zabawy.
I osprzętowo tak samo będzie.
Dodatkowo przy tej ilości produkcji RockShox chyba by się nie bawił w to, żeby poprzedniej generacji amortyzatory teraz robić.
Zanim tego nie ma.
Szukam full MTB, co wybrać?
Może. Do czego?
No właśnie, Marina wybrać.
Tak.
Jeśli szukasz trailówki i chcesz więcej zabawy mieć w rowerze, wybierz Rift Zona w kole 27,5, który dotychczas był znany pod nazwą Hawk Hill, teraz to będzie Rift Zone i na razie się tym nie pucujemy. Dlaczego? Jeśli chcesz mieć rower bardziej wszechstronny pod maratony cross country i tego typu zabawy na większym kole koło 29, Rift Zone koło 29 z większym skokiem, już bardziej podchodzący pod All Mountain.
No jeszcze Alpine Trail Crew jest enduro, ale generalnie zastanówmy się po kolei, budujmy drzewko wyboru roweru.
No,
Koło 27,5 czy 29? To jest pierwsza rzecz. Druga to jest budżet. Przepraszam. Druga to jest zastosowanie tego roweru. Czy to ma być rower trailowy, czy to ma być rower enduro? No i trzecia kwestia to jest pieniądze, czyli czy chcesz, jeżeli masz Jeżeli szukasz roweru na 29, a masz do wydania 6,5 tysiąca, to jeżeli chodzi o Marina, to wybór jest prosty, bo bierzesz Rift Zona jedynkę, tak? Którego sobie możesz później rozbudować, ale to jest...
Dodam, że w Rift Zone jedynce ta sztywna oś z tyłu może się pojawić bez większego problemu, bo rama jest ta sama.
Dokładnie.
Jak coś, to piszcie do Dawida, sprzeda wam rzeczy i informacje.
Ale tam niczego nie trzeba sprzedawać, tam po prostu się wykręca rzeczy i wszystko jest gotowe.
Po co Marin montuje sztyce regulowane w rowerach takich jak Gestalt X czy Larkspur?
Po to, dlatego, że nikt inny tego nie robi, po prostu robimy to dla zabawy, po to, żebyście mówili o tych rowerach.
Bo rowery się nazywają, drugie ich imię to jest Made for Fun.
Tak.
A tak serio, w Larkspurze chcesz się zatrzymać na światłach, opuszczasz się i dalej siedzi na siodełku.
W Larkspurze chodzi o bezpieczeństwo podpierania się na światłach i wygodę po prostu tego.
W Larkspurze chodzi o to, że jak ktoś stwierdził w komentarzach, dużo muszą jarać w tej Kalifornii, no to jak jarali, to się pali Kalifornia aż.
<laughs> No a w Gestalcie X generalnie chodzi o zwiększenie twojej mobilności na rowerze. W momencie, kiedy jeździsz w terenie, musisz dużo bardziej, w trudnym terenie, tak? Musisz dużo bardziej pracować na rowerze, musisz tyłek być w stanie wysunąć przed za siodełko, obniżyć się ze względu na jakieś gałęzi i tego typu rzeczy. Po prostu robisz sobie miejsce, żeby cię siodełko za przeproszeniem nie klepnęło w tyłek i nie przeleciał, żebyś przez kierownicę. Kolejny,
Gdzie można kupić ubrania Marina? Na www.madeforfun.pl.
na przykład o, takie bluzy czy takie czapki. Nie wiem, czy tu coś widać, kamera jest daleko, ale chyba jest dobrze. Można tam kupić fajne rzeczy.
Tak, będzie teraz w ogóle robiona cała nowa kolekcja z wzorami. To są ubrania lifestyle'owe, nie mamy jerseyów i szybko mieć pewnie nie będziemy.
Tak.
Jeśli będziecie chcieli wzory tych strojów, żeby coś ewentualnie zaprojektować, kontaktujcie się z nami na grupie Made for Fun, na pewno pomożemy.
Dokładnie. Kolejne pytanie. Najlepszy rower na początek trail łamany na enduro, ale to są dwa zupełnie inne rowery i to jest tak, jak mówiliśmy wcześniej. Zrób sobie piramidkę, odpowiedz sobie na pytanie i wtedy sobie odpowiesz na pytanie. Jeżeli masz dychę i szukasz roweru do enduro, to Alpine Trail 7 to jest chyba najlepsza opcja na rynku.
Albo Elroy.
Jak lubisz sztywne rowery, tak. No w sumie nie pomyślałem o Elroyu.
No właśnie.
Ale nie wiem, czy to jest dobry rower na początek dla osoby, która nigdy nie jeździła w enduro.
Ale niech się od razu uczy prawdziwej jazdy i techniki.
No.
Czy są planowane jakieś zmiany w linii modelowej Pine Mountain na 2021? Będzie powrót do rozmiaru kół 27,5+, czy tylko 29?
Nie, rower w tej chwili jest tylko i wyłącznie na koła 29, w standardzie jest na oponach 2,6. Najmniejsza opona, która śmiało będzie pracować na tej obręczy, to jest 2,0. Można zawsze założyć do niego koła 27,5 do 2,8 bodajże, jak dobrze pamiętam, jeżeli chodzi o pojemność widelca.
I kolejne pytanie, czy do San Quentina 24 wejdą koła 26? Niestety nie. Jak jesteś za duży na San Quentina 24, to kupuję sobie Hawk Hilla, znaczy przepraszam, Rift Zone'a na kole 26 i bo taki rower będzie. Będzie Rift Zone Junior w standardzie z założonymi kołami 26. Ta sama rama, dłuższe korby, większe koła.
Czy będzie można gdzieś przetestować kolekcję 2021, na przykład Alpine Trail XR? Tak, będzie można. Mamy gwarancję tego, że będzie nasza wypożyczalnia z minimum 20 sztukami rowerów w Szczyrku. To będzie prowadzone przez sklep Pamir Bike. Druga opcja to jest Piwniczna Zdrój Rowerowa Dolina.
Tak, dokładnie. I tam już w Pamirze w tej chwili też już możecie, jest jesień, więc możecie też jeszcze śmiało pojechać. Do Rowerowa Dolina też jeszcze działa w tej chwili.
Tak.
Chłopaki robią też wyjazdy na Słowację. Nie wiem, czy w tej chwili to będzie legalne w momencie, kiedy to mówimy, ale to może być różnie. Kolejne pytanie, czy ten rower DSX nadaje się na wielodniowe wyprawy w ciężkim terenie, bezdroża, lasy, korzenie, piach?
DSX w domyśle.
Coś jak trasa R10. Nie jechałem nigdy trasy R10, nie wiem co tam jest, ale myślę, że jak ludzie przejeżdżają to na Four Cornerze, to i przejadą to na DSX-ie.
Tylko będzie bardziej wytrzepane.
Mniej komfortowo ze względu na pozycję na rowerze i ze względu na przykład na brak baranka, więc masz jeden chwyt, no chyba że lubisz chwytać widelec za lagi.
No chyba że sobie lemondkę założysz.
<clears throat>
<laughs> Ale są i tacy.
Tak.
Gravel na GRX 400? Nie ma.
Nie ma w tym roku takiego modelu w kolekcji.
Czy będzie jakiś full dla dzieci młodzieży? Tak, jest Hawk Hill.
Już od zeszłego roku, w zeszłym roku był Hawk Hill Junior na 20.
Od 3 sezonów jest. Właśnie, od 3 sezonów jest i się dobrze sprzedaje.
Tak, Hawk Hill Junior na kole 24, w tym sezonie będzie się to nazywało Rift Zone Junior na kole 24 i Rift Zone 26, jak sama nazwa wskazuje, na kole 26 cali. Ile waży Gestalt X11?
Odpowiedź będzie na Facebooku na ten konkurs. Kilka osób trafiło w punkt. Wszyscy, którzy się pomylili o 10 gramów, dostaną również odpowiednią nagrodę. Będziemy się kontaktowali.
Dostaną 10 gramów?
Nie. 2021 Larkspur 2. Bębenek w razie czego przyjmie kasetę Shimano. Jest miejsce w widelcu na błotnik. Support Hollow Tech 2.
Hollow Tech 2.
W razie zjechania przedniej zębatki sam blat jest wymienialny, czy trzeba kupić całą korbę?
Zacznijmy od końca. Blat w korbach, które są tam zamontowane w standardzie, jest jak najbardziej wymienialny. Support, który jest w standardzie w modelu 2, nie jestem pewien co do jedynki, ale support w dwójce jest na pewno w standardzie Hollowtech 2. Miejsce na widelcu na błotniki, bagażnik, wszelkiego rodzaju akcesoria jest.
W dodatku na bidony też
W dodatku jest też miejsce na bidony, możemy zamontować też przedni bagażnik.
I bębenek jest w standardzie HG, przyjmie każdą kasetę w standardzie HG, więc jeżeli nie macie kasety SRAMa pod bębenek XD czy nowego 12-rzędowego Shimano pod bębenek Microspline, nie ma absolutnie problemu.
A wymienialny blat jest w korbie?
Tak, zacząłem od tego.
Dobra.
Nie słuchasz mnie.
Okej. Czym różnią się gravele Marina? Który z nich tak najbardziej nadaje się na dojazdy do pracy, weekendowe, dłuższe wycieczki?
Ile masz do pracy i w jakim terenie?
I ile masz kasy do wydania? Bo równie dobrze może ci doskonale do tego służyć Nicasio bazowy za 3000 zł i jeździć nim będziesz przez 3 lata i będziesz najbardziej zadowolonym posiadaczem gravela, a równie dobrze możesz kupić Headlandsa za dychę i być niezadowolonym, bo po prostu jesteś niezadowolony.
Tak. Tak, bo albo na przykład masz drogę pod tytułem przejazd przez poligon wojskowy do pracy przez 8 km, to radziłbym jednak wziąć Nicasio Plus na przykład.
Więc tak.
Albo Lombarda.
Poza tym, czym różnią się gravele Marina? Po to tyle tego towaru tutaj wkoło nas stoi, bo będzie kolejny odcinek o tym kręcony.
Kolejne pytanie. Kiedy w sprzedaży będą same ramy albo combo rama plus damper? I jeszcze kolejne, czy będą dostępne framesety do graveli? Część z nich już jest oficjalnie, znaczy mały premierę. Te będą dostępne. Pracujemy też nad tym, żeby też inne konstrukcje były dostępne jako framesety, zarówno do graveli, jak i do rowerów MTB, ale to będzie raczej marzec, kwiecień, może maj.
I więcej informacji na grupie Made for Fun, tam wchodźcie i tam będziemy tą komunikację prowadzić.
Tam na pewno. Kolejne pytanie.
Czy mogę do Rift Zone wsadzić amortyzator 150 skoku?
Możesz. Utracisz gwarancję.
I możesz też utracić inne rzeczy podczas grubego wypadku, ale to ty ryzykujesz swoim zdrowiem.
Przede wszystkim nie upośledzajmy tych rowerów. Rowery Marina są przygotowywane pod odpowiedni skok. Zmiany konstrukcyjne typu wsadzenie z tyłu koła 26 w Rift Zone, czy wsadzenie amortyzatora 150 czy 160 w Rift Zone nie ma totalnie sensu. Zrobimy z tego roweru kalekę. Rower jest projektowany zarówno pod względem inżynieryjnym, wytrzymałościowym, jak i geometrycznym do odpowiednich skoków amortyzatora, długości montażowych dampera. Tego nie zmieniajmy. Możemy się bawić osprzętem, możemy się bawić tym, jakie założymy koła, opony, przerzutkę, hamulce, ale takimi rzeczami jak zmiana widelca na widelec na przykład o dużo większym skoku lub widelec, który ma dużo większą wysokość, oś korona licząc, przy tym samym skoku.
Nie ma to sensu.
Tak.
I ostatnie pytanie. Czy w DS-ach, to chyba o DSX-y chodziło, to tam chyba doprecyzowaliśmy, to chodziło o DSX-a.
Nie, w DS-ach, chyba... No.
Czy w DSX-ach mieszczą się błotniki i bagażnik? Znajomy szuka jednego fajnego, lekkiego, sportowego mieszczucha opozycji nie miejskiej, a sportowej. No i tego bierze pod uwagę pod warunkiem powyższych.
No to wszystko się mieści, załadujesz, tak jak wcześniej wspomnieliśmy. I kolejne pytanie, bonus, to co się pojawia w mailach do nas przez stronę główną Marina.
Ja mam jeszcze jedno co do DS, co do DSX-a, bo mam jeszcze jedną kwestię co do DSX-a.
No.
Możesz zamontować błotniki, ale przy zamontowaniu błotników, w zależności od tego, jakiej firmy będą to błotniki, jakie modele i jak montowane, nie zawsze zmieścisz maksymalną oponę. Maksymalna opona w DSX-ie to wedle producenta 29 na 2,1 przy bardzo małym bieżniku. Podejrzewam, że montaż błotnika ograniczy to do opony 700 na 50 tak naprawdę ze względu na wysokość.
Jeszcze wrócę do tego pytania, jak będzie wyglądać dostępność rowerów Marina w kolekcji 2021 w Polsce. Pytanie przewija się non-stop w mailach, w pytaniach przez stronę, na Instagramie, na Facebooku, w telefonach.
Dostępność będzie duża, ale wiosną.
Tak. Tak, dokładnie. I tego się trzymamy, będzie normalnie na początku sezonu. Nie przewidujemy nie wiadomo jakich poślizgów. Wiemy, że bardzo czekacie, bo teraz sklepy są puste, magazyny są puste, popyt...
My też jesteśmy puści.
Dokładnie tak, więc...
Mamy tu jakieś 10 graveli tylko.
Dokładnie, ale to są sample. Więc w tych okolicznościach najlepsza nasza rada. Skontaktujcie się z jednym, maksymalnie dwoma sklepami. Tam dokonujcie, tak, lokalnymi, tam dokonujcie rezerwacji, wpłaćcie zadatek i będziecie mieli pewniaka.
Lokalnymi najlepiej.
A nie piszcie do 15-20 sklepów, obdzwaniając całą Polskę, kiedy będzie Bobcat 4 LK29 w kolorze brązowym. Odpowiem Wam coś. Wszystkie sklepy zamówiły te rowery, bo wszystkie sklepy odbierały Wasze telefony w tej sprawie i wszyscy będą mieli tych rowerów pod dostatkiem. Tak samo z Four Cornerami i z innymi gravelami.
Tak.
Poprosiliśmy cały dział handlowy, żeby też w komunikacji ze sklepami zwracali na to uwagę, nawet z tymi nowymi, które wchodzą do sieci dealerskiej, by mogły w 100% zapotrzebowanie rynku obsługiwać i to były takie informacje dla nich, że oto klienci pytali, pytają i prawdopodobnie będą pytać. I tu macie odpowiedź właśnie, że śmiało zgłoście się do tych sklepów. Niebawem też będą dopisane do strony internetowej Marina nowe sklepy z sieci dealerskiej. Póki co strona już są zgłoszone do Marina, więc jeśli się odpali zupełnie nowa wersja witryny, to też będzie nowa lista sklepów i wtedy możecie też do tych sklepów się zgłaszać, zapisywać się Tak więc coraz więcej białych plam na mapie Polski zostało zaoranych.
I nie dzwońcie do mnie w piątek o godzinie 20 z pytaniem, czy można u mnie przymierzyć Bobcata Traila 5 w rozmiarze 29 MK. Nie mam takiego roweru.
W szczególności w domu, kiedy jestem po pracy.
Tak.
W szczególności, kiedy mam 1,90 m wzrostu.
Tak.
Dziękujemy. Do zobaczenia w następnych filmach. Zapraszamy do subskrypcji. I możecie zadawać.
Jak macie.
Zadawajcie kolejne pytania, bo może zrobimy drugą serię Q&A.
Cześć.
Hej.